Ona zostaje ze mną. Chyba śnisz. To moja córka. Cisza na sali rozpraw. Ojej, przepraszam. Możesz wybierać. To nie jest zbyt proste. Mama czy tata? Wiesz, co robić, Marcelko. Chodź do mnie, malutka. Dokonaj właściwego wyboru. No ludzie! Cóż, to jest bitwa o najlepszego rodzica. Cześć, Marcelko! Hej, kochanie! Tatuś cię kocha. No to runda pierwsza. Szykujcie się. Zobaczymy, kto jest silniejszy. Nie masz ze mną szans. To się jeszcze okaże. Burgery i frytki. Uwielbiasz je przecież. Ha, fast food? To jest twój kochający ojciec. Każda mama wie, że najlepsze jedzenie to zdrowe jedzenie. Co dziś zjemy na obiad? Soczysty burger kontra świeże warzywa. Wybór jest oczywisty. No dalej, zjedz go. Pycha. A co z witaminami? Staram się o ciebie dbać. No dalej, weź gryza. Marchewka? Czy ona sobie ze mnie żartuje? Ani mi się śni. Tak więc zwycięzcą tej bitwy zostaje tata. O tak, wiedziałem, że dokonasz właściwego wyboru. Jeden punkt dla taty. Pora na rundę drugą. Tada, zobacz co mam. Malutką kaczusię. Ojejku, jest taka słodka. Hej, Marcelko, bądźmy przyjaciółmi. Wow, to Lala Fanfan. Gdzie to znalazłaś? Jak to gdzie? Na TikToku. Dzięki, mamo, marzyłam o niej. Mama wygrywa tę bitwę. Ale jak to? Widziałeś to? Masz za swoje, frajerze. Runda trzecia. Ale tu gorąco, chce mi się pić. Miś stołowy przychodzi na ratunek. Ekstra, teraz jest mi milutko. O, co to za hałas? Tatku? Wow! Dostawa wody dla mojej córki. Trzeba się nawadniać. No, co myślisz? Co jest z tobą nie tak? Nie wypiję tyle. To nie mój rozmiar. To nie fair, tak się starałem. Daj spokój, Marcelko, tata jest nudny. Zobaczymy, na co ją stać. Dopiero się rozgrzewam. Ups, nie, nie znowu. Co teraz zrobimy? To jest to. Mama na pewno mnie zabije. Co się stało, Marcelko? Nic, to nic takiego. I to nazywasz niczym? Chociaż masz rację, to nic wielkiego.
Cóż, wygląda na to, że teraz mogę owinąć sobie mamę wokół palca. Spokojnie, Marcelko, to wyschnie. To tylko woda. Mamo, pomóż mi z balonami. Nie potrafię nic zrobić dobrze. Oczywiście, Pysiu, żaden problem. Gdzie jest moja kaczka? Nie mogę jej znaleźć. Proszę bardzo, słonko, wpadła za łóżko. Ledwo udało mi się ją wydobyć. Chcę mieć tatuaż. O tutaj. Pomożesz mi? Oczywiście. Jak mogłabym odmówić mojej małej dziewczynce? Trzymaj, wszystko jest gotowe. Fajne, co? O tak, bardzo kreatywne. Ekstra, jestem zdecydowanie najmodniejszą dziewczyną. Mamo, co robisz? Wstawaj, kaczka jest spragniona. Ach, zły moment. Tato, chcesz się pobawić? Nie teraz, kochanie, pracuję. Ale się nudzę. Proszę. Nie teraz, córko, będziesz musiała poczekać. Nie, co ja wyprawiam? To mi nie pomoże.
Hej!
Zaczekaj, kochanie. Myślę, że mam trochę czasu. Tak? No to zaczynajmy. Cóż mogę począć? Zróbmy to. Ekstra, to jest takie piękne. Jesteś uroczy, a teraz pobawmy się lalkami. Ekstra, uwielbiam lalki. Dlaczego mi się to przytrafia? Cześć, mam na imię Cindy. Właśnie tak. Mój rysunek musi być najlepszy. Masz ci los, to nie zadziała. Co jest, skarbie? To nic takiego, myszko. Potrzebujesz pomocy? Tak, mamo. Muszę narysować kotka. Nie martw się, coś wymyślimy. Daj mi swoje kredki. Twoja mama jest całkiem niezła w rysowaniu. Jak ci się podoba? Jesteś niezła. No i gotowe. Trzymaj. Jest super, dzięki. Pospiesz się, pora do szkoły. Będziesz miała najlepszy rysunek w klasie. Serio? Ale już o tym rozmawialiśmy. Marcelko, co ty tam trzymasz? Kota. Mama narysowała go do szkoły. To ma być kot. Poważnie? Narysuję lepszego mruczka. Chodźmy szybko. Gdzie my jesteśmy? Co to jest? Nadal jest wiele rzeczy, których o mnie nie wiesz. Kiedyś byłem najlepszy na zajęciach plastycznych. Ekstra? O tak, trzymaj nieruchomo. Prawie gotowe. I już, spójrz na to. Wow, dzięki tatku, jesteś najlepszy. Drobnostka, miłego dnia w szkole. Co za wspaniały kotek. Chyba zaczyna padać. Nie, nie teraz. Proszę. Muszę zanieść ten rysunek do klasy. O, nie, ratunku. Dzień dobry, pani. Co jest z tobą nie tak, Marcelko? A, to nic wielkiego, to tylko zła pogoda. Tak, to chyba nie jest twój dzień. Jedynka. Masz ci los.
Najlepszego, słodko. Czas na prezenty. Proszę, to dla ciebie. Wow! iPhone 13? Chwila, mam coś lepszego. Ojejku, iPad! Nie mogę w to uwierzyć. Myślę, że mój prezent bardziej jej się spodoba. Nie cieszę się za szybko. Jesteś po prostu zazdrosny. O, świetnie sobie radzisz, Marcelko. Jestem. Spójrz, to pierwszy szerokoekranowy iPhone. Wow, czy to jest prawdziwe? Oczywiście, że tak. To limitowana edycja, jedyna w swoim rodzaju. Mamo, widziałaś to? Nieważne, to nic takiego. Kto dziś wygrał? Wygląda na to, że moja niespodzianka przerosła wszelkie oczekiwania. Ups, co jest nie tak z ekranem? To wszystko. Prezent jest zepsuty?
Hmm.
Chwilka, trzeba naładować baterię.
Oh.
Nie smuć się, mała, mój prezent też nie jest zły. No już, spróbuj. Oto ładowarka. Wow, jest wielka. Teraz jest doskonale. Wszystko naprawię.
Hey!
Chwilka, to może się źle skończyć. Nie widzisz? Mówiłam ci. Wszystko zepsułeś. No chyba nie. Chciałem pomóc. Zawsze wszystko psujesz. Chciałabym, żeby tata i mama się pogodzili. Czy to jest moja wina? Oczywiście, że tak. Zrujnowałeś urodziny swojego dziecka. Nie, Marcelko, zaczekaj, nie rób tego. To było nasze ostatnie źródło światła. No już, zaczynajmy. Zaczął się dzień lodów. Ale to dobre. Z twoim tatą zawsze tak jest. Ha, chcesz zamówić więcej? Oczywiście, co to za pytanie? Kelner, chodź tu. Chcemy dużo lodów. Ile? Największą porcję. Dobrze, już się robi. Świetnie. Fajnie, co nie? O tak. A psik. A trochę tu kurzu. A psik, masz rację. Jest okropnie, niedobrze mi. Wszystko w porządku, kochanie. Mama cię wyleczy. Jeszcze jedna łyżka. No ej, nie smuć się. Co ty sobie myślałaś? A ty, jak można być tak nieodpowiedzialnym? Brak mi słów. Otwórz usta, kochanie. Zobacz, co on ci zrobił. Proszę, nie gniewaj się, mamo. Tata chciał dobrze. Nie jestem tego taka pewna. Ups. Zjedz to, córko, jeszcze odrobinę. Wkrótce poczujesz się lepiej. Pycha. W samą porę. Nie, mój ząb, ale to boli. Coś nie tak, skarbie? Pokaż. Nie martw się, natychmiast zabiorę cię do lekarza. Trzymaj, to ci pomoże. No dalej, pij, słuchaj swojej matki.
Dobra, był lek. Coś jeszcze? A tak, musimy założyć na to opatrunek. Tak jest. Ty zostań tutaj, a ja zadzwonię po lekarza. Cześć, kochanie, co jest nie tak? Ząb? To nonsens. Zdejmij to, naprawimy wszystko. Chwilka. Proszę, właśnie tego potrzebujemy. Wszystko dobrze? Świetnie, trzyma się. A teraz najlepsza część. Szykuj się. Proszę, nie. Spokojnie, wiem, co robię. Raz, dwa. Stój! Ani mi się waż, co ty robisz? Co się stało? To sprawdzony sposób. Oszalałeś. To dziecko. Lekarz to jest to, czego ona teraz potrzebuje. Co to za prehistoryczne metody? To koszmar, to jest takie straszne, biedna Marcelka. Co tyle zajmuje? Nie zniosę tego. Nie masz serca. O, nie dam rady, mam dość. Kochanie, jak się masz? Wszystko będzie dobrze. Nic jej nie jest. Nie czuję się za dobrze. A, on zawsze był taki wrażliwy. Jesteśmy. Wasza mała dziewczynka jest taka dzielna. Teraz jest całkowicie zdrowa. Racja, patrz! Jesteśmy do siebie podobne, prawda? Dziękuję, doktorze, to cud. Mamo, a jemu co się stało? Czy on naprawdę jest taki wrażliwy? Tak, to typowy tata. Mamo, te sukienki są niesamowite. Tak, kochanie, ja też je uwielbiam. Myślę, że niespodzianka też ci się spodoba. Gdzieś tu była. Racja? Proszę bardzo, mówiłam ci. Nie ma za co, dziękuję, miłego dnia. Do zobaczenia. Przepraszam, chcę kupić tę sukienkę.
Okay.
Żaden problem, oczywiście. Miłego dnia, do widzenia. To była dobra zabawa. Dość, muszę was przeszukać. Co jest w torbach? Co tu się dzieje? Za wszystko zapłaciłyśmy. Zaraz o tym porozmawiamy. Co to jest? Gdzie jest paragon za tę sukienkę? Czy wzięłaś to? Nie, mamo. Przykro mi, to nie jest nasze. Ta, jasne, oczywiście, że nie. Idziesz ze mną. Cześć, kochanie. Mam dla ciebie prezent. Tato, mama ma kłopoty. Jest dobrze, poradzimy sobie. No już. Ta, jasne, zapraszam. A ty będziesz musiała zostać ze mną. To nieporozumienie, nie wzięłam tej sukienki. Zajmiemy się tym, nie martw się. Chwila, nie zostawiaj mnie. Co tu się dzieje? Nie rozumiem.
Co ty kombinujesz? Niespodzianka! Wow, seria o zombie! Super! Wow, to jest przerażające. Boję się, mamo. Zamknij oczy. Super, widziałaś to? To przywódca zombie. Jest właśnie tutaj. Ha, czyżby odpoczywały? Cóż, czas na kawał. Siemanko. A, ty też to widzisz? A! Ratunku, tu jest potwór! Ha, to mi się podoba. Czas się zabawić. O nie, on chce nas zabić. Odejdź, ty paskudo. Nabrałem was. Niezły żart, prawda? Tatku? Upadłeś na głowę. Koniec, już po tobie. Ups, chyba muszę iść. Proszę, nie róbcie tego. To jest to. Masz za swoje. Puśćcie mnie, proszę. Dobra robota. O tak. Oto coroczny szkolny konkurs talentów. Naszą następną uczestniczką jest Marcelka. Pomachaj, kochanie. Dobra dziewczynka. Kontynuuj. Świetnie ci idzie. Marcelka to nasz as. Nie zawiedzie wcale nas.
What's happening?
Mama? Chyba śnie. Jestem z tobą. Właśnie tak. Powtarzaj po mnie. Tatku! No nie. Mamo, tato, przestańcie! Co wy wyprawiacie? Proszę, nie róbcie tego, błagam. Tato, przestań, mogę zrobić to sama. Zejdźcie ze sceny, to moja część. Dziękuję, wiedzieliśmy, że ci się spodoba. Gdzie jest nasza córka? Skarbie, co jest? Czemu płaczesz? Wszystko zepsuliście, nabijają się z nas. Dlaczego mnie to spotyka? Tato, co ci odbiło? To niedorzeczne. Przepraszam, chcieliśmy tylko pomóc. Zaraz wrócę. No to jeszcze raz. I już! Tak jest dużo lepiej. Dla ciebie wszystko. Jesteście najcenniejszymi rzeczami w moim życiu. O, kochanie. Rozwód chyba został odwołany.